Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie. Wraz z dzisiejszym odcinkiem przyjrzymy się kolejnym produkcjom, które były prezentowane na imprezie E3 2015. Dzisiaj konferencja Square Enix znajdzie się na naszym celowniku i wraz z tą wiadomością pragnę poinformować, że Square Enix należy do mojej jednej z najbardziej lubianych firm produkujących gry komputerowe. Rozpoczynamy nasze zestawienie.
One of a kind, I'm in the league of my own. Get your hand off my hip.
W dzisiejszym zestawieniu znajdą się tak naprawdę same mocne tytuły i nie będą to produkcje, do których każdy z nas musiałby się zmuszać, aby powiedzieć, że jest to dobre. Pierwszym tytułem, za jaki się weźmiemy, będzie Deus Ex Mankind Divided, czyli kolejna odsłona słynnej serii RPG akcji, w której przyjdzie nam się ponownie wcielić w jakże dynamicznego oraz umiejącego zrobić rozróbę Adama Jensena. Akcja rozgrywa się w 2029 roku, 2 lata po wydarzeniach przedstawionych w poprzedniej części i już tutaj warto zaznaczyć, że twórcy nie przewidzieli możliwości importowania stanów gry z buntu ludzkości. W kolejnej części nie przyjdzie nam wyłącznie podziwiać ulepszeń graficznych i audiowizualnych. Eidos Montreal przygotował nam bardzo wiele nowości i postarał się wnieść serię Deus Ex na jeszcze wyższy poziom. Nowe umiejętności Jensena, dodatkowe modyfikacje ciała, których jest 2 razy więcej niż w poprzedniej części oraz możliwość decydowania, w jaki sposób chcemy się pozbyć przeciwnika, to tylko część ulepszeń, jeśli chodzi o nową część. Do tego wszystkiego dochodzą nam charyzmatyczni oraz zróżnicowani bossowie, a także możliwość wielokrotnego kreowania fabuły oraz używanie zdolności Cassie. Czym ona takim jest? Cassie stanowi dla nas umiejętność, dzięki której analizujemy stan psychiczny delikwenta. Jak widać, studio szykuje dla nas niesamowitą ilość wrażeń oraz solidnie wypełnioną po brzegi strzykawkę emocji. Liczymy na dobrą grę w uniwersum Cyberpunk i tym samym niech najnowszy Deus Ex stanowi motywację do pracy dla naszego polskiego studia Projekt CD Red przy swoim najświeższym zapowiedzianym na przyszły rok tytule, jakim jest Cyberpunk 2077. Wraz z kolejnym tytułem opuszczamy klimat cyberpunku, ale za to zostajemy przy takich klimatach jak mordowanie cichaczem i nie mam tutaj na myśli żadnych gazów z dupy. Hitman, a konkretnie szósta część Hitmana została oficjalnie zapowiedziana podczas tegorocznych targów E3, a jego premiera ma mieć miejsce już 8 grudnia 2015 na komputery oraz konsole PlayStation 4 i Xbox One. Ogólnie rzecz ujmując, jeśli chodzi o fanów skradanek, to można stwierdzić, że w najbliższym czasie w tej kwestii nie ma co narzekać i taka ilość dobrych tytułów zaspokoi niejednego konesera takich klimatów. Seria Hitman została zapoczątkowana w roku 2000 i zdaje mi się, że ma się świetnie aż po dziś dzień.
Co prawda często przychodzi toczyć bój z produkcją Ubisoftu, jaką jest Splinter Cell, i nie chcę tutaj poruszać dyskusji, która z serii jest lepsza, ale za to mogę stwierdzić, że w najbliższym czasie możemy się poczuć lekko rozpieszczani możliwością wyboru pomiędzy obydwiema firmami. Jeśli chodzi zaś o kolejnego Hitmana, to poza wszystkimi świetnymi rzeczami, jakie były w poprzednich częściach, w następnej dochodzą nam niesamowicie rozległe lokacje, które mają nam dawać większą swobodę działania. Z miejsc, które przyjdzie nam odwiedzić, twórcy zdradzili Paryż, południowe Włochy oraz Marrakesz. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień w stosunku do tej gry i że wyjdzie z dniem, na jaki ją zapowiedziano, a do tego czasu może i sam sobie zrobię z tyłu głowy nadruk w postaci kodu kreskowego.
Talk to me nice or don't talk to me.
I found it hard, tried to reason.
Tomb Raider, a może raczej powinienem powiedzieć Lara Croft, seksowna i sprytna pani archeolog. Nic się pani nie starzeje, pani Laro. Ile to już lat, kiedy było nam dane zagrać w pierwszą część przygód naszej poszukiwaczki skarbów oraz tajemnic. Co prawda z pierwszą częścią za dużo do czynienia nie miałem, bo jeszcze dobrze pada w rękach trzymać mi nie przyszło, ale wraz z kolejnymi częściami Tomb Raider myślę, że było coraz lepiej. Jednakże coś, czego nie da się przebić i co najbardziej zapadło mi w pamięci z całej serii, to lokaj z treningu z Tomb Raider 2, którego dane nam było zamykać w lodówce. Jednakże przejdźmy już do rzeczy. Seria gier Tomb Raider niedawno jeszcze odczuła pewien przestój w latach 2008 a 2013 i najlepsze w tym wszystkim jest to, że reaktywacja była udana. Wraz ze stworzeniem gry w 2013 Tomb Raider ponownie nabrała smaku oraz zaczęła przyciągać grono fanów. Nawet zbiła niezłą pulę nagród i masę dobrych recenzji. Doczekała się wersji remastered na konsolę ósmej generacji, a mnie podwójnie przyciągnęła przed monitor i uwiodła swym rozmachem. Wraz z takim zasobem informacji przechodzimy do kwestii kolejnej części, czyli Rise of the Tomb Raider, która budzi we mnie wiele wątpliwości. Patrząc po tym, co mamy przedstawione, obawiam się, że Eidos Interactive nie pokaże niczego nowego. Tendencja tak jakby nie jest to ni spadkowa, ni to progresywna. Nie wiem jak wszyscy, ale po obejrzeniu tego, co było zaprezentowane na targach, poczułem się, jakbym w najbliższym czasie miał zagrać w to, co już było mi dane dwukrotnie w roku 2013 oraz 2014, z tym, że w innym terenie oraz o nieco odmiennej fabule, ale summa summarum prowadzącą do tego samego. Co prawda nie dane mi było trzymać kontrolera i spróbować, jak to jest, ale po spędzeniu kilkudziesięciu godzin w poprzedniej części można zauważyć pewne różnice, a raczej ich brak. Rozumiem, że jeżeli coś jest dobre, to nie warto z tego rezygnować, jednakże takie podejście nie jest najlepsze, bo zawsze trzeba się starać, aby było jeszcze lepiej. Natomiast jeśli chodzi o najnowszą Tomb Raider, która chciałaby ewentualnie stanowić konkurencję dla Nathana Drake'a, to niestety, ale Crystal Dynamics w mojej opinii musi pokazać coś więcej.
Wierzę, że i tak niezależnie od tego, czy Rise of the Tomb Raider będzie jedynie dużym dodatkiem do poprzedniej części, czy też po prostu będzie takie samo jak poprzedniczka, to większość ludzi i tak zakupi ten produkt, firma swoje zarobi, a ja zapewne także z chęcią ponownie spędzę przy grze dobre kilkanaście godzin. Jednakże nie będę raczej w stanie się zachwycić czymś, czym już wcześniej dane mi było się zachwycać, a z kolei redakcje nie będą miały litości dla gotowego projektu z jedynie nowo rozpisaną historią, a nawet i nie.
You probably would have been scared I wasn't noticing you. Scared I
あの日見た空、茜色の空をねえ、君は覚え
Klimat, fabuła, grafika, muzyka, postacie. Kocham, uwielbiam, szanuję, respektuję. Seria Final Fantasy, którą osobiście uważam za jedną z najlepszych rzeczy, jaka powstała w świecie gier komputerowych. W swoim życiorysie mogę się pochwalić takimi ukończonymi częściami jak Final Fantasy 3, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 2, 12, 13, 13, 2 oraz Crisis Core Final Fantasy 7 na konsolę PSP. Tutaj sytuacja miała dokładnie takie samo miejsce jak w przypadku Tom Clancy's The Division. Kiedy tylko podczas zajęć w technikum, jakim były sieci komputerowe i systemy operacyjne, przejrzałem kalendarz premier na Ultimie i ujrzałem Final Fantasy XV, zacząłem się mocno zastanawiać nad zakupem PlayStation 4 właśnie dla tej produkcji. Co prawda data była jeszcze wtedy odległa, ale dla takiej produkcji mam niesamowity zapas cierpliwości. Głównym bohaterem tytułu jest młody książę Noctis Lucis Caelum, którego rodzina od pokoleń rządzi małym, ale wysoko rozwiniętym technologicznie miastem państwem. Jako jedyny kraj na świecie dysponuje ono jeszcze magicznym kryształem zapewniającym ochronę i dostojne życie jego mieszkańcom. W czasie, gdy księstwu Noctisa udaje się doprowadzić do zakończenia wieloletniej zimnej wojny z sąsiadami dążącymi do przyjęcia kryształu, niespodziewanie najeżdżają je agresywne siły Imperium Niflheim. W ten sposób Noctis wraz z przyjaciółmi zostaje wrzucony w wir wojny i musi obronić swoją ojczyznę przed zakusami wroga. Młody książę zmierzy się także z innym problemem, który dzieli z poznaną na początku gry Stellą Nox Fleury, dziedziczką bogatej rodziny z królestwa Tenebrae. Oboje zdają się widzieć tajemnicze światło legendarnej Etro wpływające na nich w dziwny i niespodziewany sposób. Wobec tego tytułu posiadam bardzo dziwne odczucia. Bardzo boję się i obawiam, co ogólnie z tego wyniknie, a zarazem tak jakby się po prostu nie przejmuję ze względu na to, że niezależnie od tego, jak gra wypadnie, i tak przyjdzie mi ją ukończyć z niesamowitą satysfakcją i ogórkiem małosolnym na ryju. Patrząc po tym, co aktualnie dzieje się na ekranie, śmiało skłaniam się ku stwierdzeniu, że Final Fantasy bardzo mocno zaczyna przypominać Metal Gear Rising Revengeance, szczególnie jeśli chodzi o sposób walki, mocno odchodzący od takich części jak Final Fantasy X czy na przykład Final Fantasy VIII. Można trochę Final Fantasy XV przyrównać do 12 części, jednakże takie coś będzie mogło nastąpić dopiero po dokonanej rozgrywce. Mam również ciche nadzieje ku temu, że twórcy nie zapomną klasycznych rozwiązań i dostaniemy dopracowaną i cudowną grę JRPG.
Mówiłem wam już, na czym polega szaleństwo? A więc, moi mili, Just Cause 3 jest dokładną definicją szaleństwa i wariacji. Masowy mord, rzeź i robienie demolki ze świata to nieodłączne elementy tej jakże dynamicznej produkcji. Jeśli chodzi o fabułę, to kolejny raz wcielamy się w Rico Rodrigueza, obecnie już byłego tajnego agenta pracującego dla specjalnej komórki CIA, znanej jako Agencja. Tym razem bohater trafia w rejon Morza Śródziemnego do Republiki Medici, która cierpi pod brutalnymi rządami generała Di Ravello. Naszym zadaniem jest doprowadzenie do upadku dyktatora. Niesamowity wachlarz możliwości na sianie zamętu wśród szeregach naszego wroga, przeogromna lokacja, konkretnie wyspa o powierzchni ponad 400 mil kwadratowych, oferująca szereg zróżnicowanych lokacji i bardzo dużą swobodę przemieszczania. Zawsze chciałeś zabawić się używając samochodu, motorówki, śmigłowca czy też czołgu? Spokojnie, w Just Cause 3 wszystko z tych rzeczy, a nawet i więcej zostało zawarte. Praktycznie potrzebujemy tylko się tam znaleźć, wygodnie rozsiąść w fotelu i możemy zacząć robić masowy rozpierdol. Największą obawą, jeśli chodzi o Just Cause 3, jest możliwość wystąpienia dużej ilości nudy po dokonaniu wszelkich zniszczeń i zamienieniu wyspy w piekło. Brak trybu multiplayer, a wstawienie jedynie porównywarki statystyk może sprawić, że gra przez wielu nie zostanie ukończona i pozostawią ją w połowie samą sobie. Natomiast niektórzy być może nawet przez brak rozgrywki wieloosobowej nie sięgną po ten tytuł. Gdybym był na miejscu głównego dyrektora, mocno bym się zastanowił nad zrobieniem do tego wszystkiego Just Cause 3 online, ale nie jestem. Co do samej grafiki, to została ona nieźle podrasowana i myślę, że niektóre widoki będą w stanie zatrzymać nam dech w piersiach. Oby nie na dłużej, bo się jeszcze wszyscy kurna podusimy. Ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Niebawem kończymy z targami E3 2015, bo raptem została nam jeszcze tylko konferencja Electronic Arts i niebawem uderzymy w inne klimaty, aczkolwiek pomysłów mi nie brakuje. Rankingi giwer najbardziej kontrowersyjnych postaci, czy też najseksowniejszych kobiet i mężczyzn w grach również mogłyby zagościć na moim kanale. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, na dziś to tyle, trzymajcie się i na razie.
Yeah, ain't got an answer, but which list are you talking? Exotic dancer strut. I would tip you for walking.